Koniec roku 2022 i bardzo dobrze. Dziękuję, pozdrawiamy. Nie umęczymy się teraz tym rokiem, nie będziemy o nim gadać, nie będziemy sentymentalni, nie będziemy jak ta babcia, która wnusiu, dla mnie to już tam jest do piachu, już przyszłości nie ma dla mnie. Kolejna rocznica Polska to jakaś przegrana bitwa albo przegrane jakieś powstanie, umęczmy się jeszcze, pogadajmy o tym cały czas. Cały czas negatywne informacje i to nie jest produktywne, w szczególności w środowisku inwestycyjnym w Polsce to jest dominujący mainstream inwestycyjny w Polsce mówi cały czas o negatywnych informacjach. I ja tam byłem, to jest też moja wina, ja za to bardzo przepraszam. Resztka osób, które zostały na tym kanale, dostarczę wam bardzo ciekawe rzeczy w roku 2023. Pokażę wam dzisiaj przykład, pokażę wam to, co ja robię, bo oprócz tego, że ja gadam, to ja też to robię. Stawiam tam pieniądze swoje tam, gdzie gadam, tam, gdzie jest moja morda. Pokażę wam dzisiaj dwie grafiki, które pokażą wam mniej więcej, o czym będę mówił w roku 2023. I myślę, że będziecie bardzo zadowoleni, bo nikt o tym w Polsce nie mówi, nikt nie jest takim światełkiem, wiecie, z latarnią, cały czas tylko mówimy o negatywnych rzeczach, o wielkim resecie, o umęczeniu, upadku złotówki, upadku gospodarki i tak dalej, a rok do roku, pomimo takiego pitolenia, rok do roku coraz lepiej nam się żyje. Żyjemy na coraz lepszej stopie życia, na poziomie życia. Żyjemy lepiej niż królowie w XVII wieku czy XVI wieku, nie? Ale nikt o tym nie mówi, nikt tego nie docenia. Zawsze jest to negatywne, bo was to wszystkich przyciąga. Jak coś jest negatywnego, to boicie się to stracić, co macie. A nikt nie patrzy pozytywnie w przyszłość. Ja dzisiaj mam nadzieję, że taką grubą krechą odkreślę to i będziemy myśleć pozytywnie o przyszłości, bo przyszłość niesie ze sobą niesamowite rzeczy. Będziemy mieli lepsze życie, tańsze, szybsze. Będziemy mieli więcej czasu na spędzanie swojego czasu z rodziną, z przyjaciółmi, będziemy mieli więcej czasu dla siebie, a nie tylko i wyłącznie dla pracy czy gonienia za króliczkiem. I pokażę wam dwie grafiki, o którym ja też będę mówił w tym roku. Pierwsza grafika to jest taki wykres, który pokazuje kategorie biznesy, które mogą zyskiwać na wartości i zyskują na wartości w przyszłości. Na lewej stronie mamy estymowany wzrost wartości Total Addressable Market, wyrażonych oczywiście w miliardach dolarów, więc tutaj mamy dynamikę wzrostu, dynamikę po prostu wartości, dynamikę wzrostu wartości konkretnej kategorii biznesów, które będą zyskiwały na wartości, będą miały większe przepływy finansowe, będą więcej te kategorie przynosiły pieniędzy w przyszłości. I po lewej stronie mamy wykres tego wzrostu, dynamiki wzrostu, a na samym dole mamy estymowaną wartość Total Addressable Market na rok 2021, więc to są technologie przyszłości, kategorie biznesy przyszłości, które będą w przyszłości zyskiwały i będą dosyć szybko wzrastały. Mamy tutaj metaverse, mamy tu 5G, telemedycyna, kanabis, druk 3D, elektryczne i autonomiczne auta, przeróżności związane z płatnościami internetowymi, z Internet of Things, ale też, nie wiem, wszystko związane z zieloną energią, te wszystkie rzeczy są na tej grafice, to jest jedna grafika, ale mam tutaj też taką drugą, po prostu listę 100 tematów, które mogą, oczywiście nie muszą, ale mogą zyskiwać na swojej wartości rok do roku przez następne 10-15 lat. Te wszystkie rzeczy, które są teraz malutkie, które są małe versus cały rynek, gdzie liczba użytkowników nie jest zbyt duża, gdzie ta adopcja nie jest zbyt duża, gdzie jeszcze tego kapitału tak dużo nie ma, te wszystkie tematy mogą zyskiwać w przyszłości. I o tym wszystkim będziemy mówili. I oprócz tego, że ja gadam, to tam właśnie też stawiam swoje pieniądze. 28 grudnia na swoim Twitterze napisałem, że otworzyłem w ciągu tam ostatnich 12 dni, no to będzie już prawie 2 tygodnie, ponad 2 tygodnie, otworzyłem 4 pozycje na Rocket Labs. Mam tutaj tą firmę, mamy też, no, związane oczywiście z kosmosem, o tym więcej będę mówił. Mamy też tutaj Snowflake, budowę chmury danych. Mamy również CrowdStrike tu o cyberbezpieczeństwie. Będę mówił, czy automatyzacji biznesu poprzez sztuczną inteligencję. To są rzeczy, o których właśnie będę mówił i dalej to, co robię, to akumuluję akcje. Jak widzicie, to jest cały rok 2022 i cały czas ta czarna kropka to jest dokładanie do portfela akcyjnego. I nieważna jaka jest sytuacja na rynku, czy jest coś negatywnego, kolejne podwyżki stóp procentowych. Ja nie walczę, nie timinguję tego rynku, nie bawię się w trading, nie bawię się w spekulacje. Otwieram pozycję, kupuję biznesy, a nie kupuję akcji. To jest bardzo ważna nauka Warrena Buffetta. Ja tylko co chciałem właśnie przekazać w tym materiale, że teraz, kiedy jest strasznie negatywny sentyment do spółek technologicznych, spółek wzrostowych, do umęczenia przyszłością, do tego, że już teraz nadchodzi krach, nadchodzi najgorsza recesja i wielka depresja i tak dalej. Te wszystkie materiały oczywiście są mega klikalne. Ja widzę po prostu skrajnie negatywny sentyment wszędzie na całym świecie, na Redditach czy w polskim środowisku inwestycyjnym. Wszędzie po prostu ludzie straszą teraz najgorszymi rzeczami. Ja ruszyłem na mocniejsze zakupy. Od 14 listopada zaczęły się pierwsze większe wpłaty. No i 10 listopada mniej więcej wartość mojego portfela to była 15 tysięcy dolarów. No i około 8 chyba czy 7 tysięcy dolarów płaciłem przez ostatnie właśnie 2 miesiące w listopadzie i w grudniu. Bardzo mocne i liczne wpłaty w grudniu. Otwierałem te nowe pozycje, dokładałem do jakichś starych, do mojej bazy z 4 wielkich korporacji. I pomimo tego właśnie, że mam dużą stratę, minus 17,9%, to teraz zwiększam swoje zaangażowanie w akcje i w kryptowaluty, bo oczywiście też mam portfel kryptowalutowy związany z coinami biznesowymi, adopcją biznesu blockchainowego. Ale głównie będę się skupiał tutaj na rynku akcyjnym.
I teraz tak. Kupuję. Mam stratę. Mój profil nazywa się Rekt Wapniak. I zaczynam projekt Rekt.pl. Budowa społeczności dla ludzi, którzy biorą udział na rynkach kapitałowych. I w szczególności chciałem to nazwać Rekt z tego powodu, że oczywiście dużo osób ma teraz stratę, ja też gdzieś tam mam jakąś stratę papierową, ale ten Rekt to jest pozytywna rzecz. To nie jest tak, że Rekt i umęczysz się, że już przegrałeś, ktoś cię zeskamował, rugpulowali cię, czy jesteś stratny na NFT-kach, czy na czymkolwiek, co robiłeś na rynku krypto czy akcyjnym. W tej stracie, w tym byciu rekt zawsze jest coś pozytywnego, bo jeśli masz pozytywne myślenie i działasz, to z tego bycia rekt wychodzisz. Prędzej czy później wyjdziesz, jeśli będziesz cały czas na rynku. Cały czas będziesz się uczył, cały czas będziesz poznawał i będziesz cały czas wierzył w to, co robisz i będziesz podejmował dobre decyzje. I dlatego właśnie odpalam w tym roku nowy projekt Rekt.pl, żeby właśnie żeby to było pozytywnie po prostu. Nie jesteście umęczeni po prostu tym negatywnym cały czas oglądaniem materiałów, nie wiem, rząd was doi, teraz wszystko stracicie, musicie robić to, ostatnia szansa na zakup złota. Non-stop takie rzeczy są. Więc tutaj będzie inaczej, będzie pozytywnie. Będziemy mówili o dronach Amazona, bo też rzuciłem taką grafikę drona Amazona, który testuje dostawy. Może nie testuje, jako że to są testy darmowe, tylko po prostu już produkcja jest, czyli naprawdę dostarcza te towary w Kalifornii, w Teksasie. To właśnie dysrupcja modelu dostaw kurierów. Jeśli kurier dowozi coś po 1 czy 2, a w Polska po na przykład 3, 4, 4 dniach, czy po tygodniu, to dostawa tego samego dnia towaru to jest konkretna dysrupcja modeli tutaj związanych z dostawami, z kurierami, nawet z InPostem, z paczkomatami. Może to być kolejny etap w rozwoju e-commerce'u. I o czymś takim właśnie będziemy mówili. Mam materiały związane z właśnie lataniem w kosmos, lataniem <laughs> na Marsa, kolonizacją kosmosu satelitami, a nie umęczeniem się, czy krówka w Polsce ma taki VAT, a taki VAT. Czy Snowflake, właśnie mówienie o przetwarzaniu danych w internecie, o cyberbezpieczeństwie, które jest coraz bardziej ważniejsze, czy właśnie o automatyzacji, robotyzacji i sztucznej inteligencji. To są tematy, które będziemy tutaj omawiać. Będzie pozytywnie, będzie zajebiście. Ja wiem też, że wśród was są zajebiści ludzie. Zobaczycie też ludzi, którzy będą występowali na tym kanale, którzy się zgłosili, chcą zrobić nawet wykłady na takie tematy, o których nikt absolutnie w Polsce nie mówi. I sądzę, że zbudujemy zajebistą społeczność, która będzie się rozwijać i wspierać, właśnie mówiąc o inwestowaniu w przyszłość, a nie w przeszłość, nie w to, co można dotknąć, można tam znać, że wszyscy to już znają, o inwestowaniu w parówki czy w złoto, tylko właśnie coś, co ludzie nie są w stanie wyjaśnić, nie są w stanie zrozumieć i pojąć, nie są w stanie zobaczyć, dotknąć, to gdzie właśnie ktoś ziewa na coś takiego, wtedy są najlepsze inwestycje. I o takich rzeczach będziemy mówili. Bądźcie z nami, bądźcie ze mną, bo ten rok 2023 będzie zajebista. Ta dekada już będzie z butów nas wysiądzie. Naprawdę niesamowicie. Bardzo się cieszę, że będziecie tutaj z nami. Do zobaczenia w kolejnym materiale i cześć.